To jest Manoyek. Manoyek jest sponsorem dzisiejszego turnieju, w którym rozda 100. poziom karnetu. Jeżeli ty chciałbyś, żeby Manoyek może któregoś dnia przyszedł do ciebie do domu i tobie też kupił 100. poziom karnetu, to zostaw łapkę w górę i suba na kanale. Podobno działa, do mnie przyszedł. Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, wy jesteście wy, a dzisiaj gramy w Fortnite. No i słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj naprawdę epicki odcinek. Jak mówiłem wam wcześniej, miałem plan, żeby w tym sezonie zrobić customa na 100 osób z moich widzów, którzy będą ze sobą walczyli o to, aby wygrać 100. poziom karnetu. Jak zapewne widzieliście już w odcinku, ja 100. poziom posiadam, no i taki 100. poziom kosztuje grubo ponad 400. Głównie zbierałem ludzi z mojego Discorda, na które was bardzo serdecznie zapraszam, link jest w opisie, Pajaca Manojka się nazywa. Turniej się odbył, był naprawdę mega ciekawy, dużo nowych rzeczy z drugiego sezonu zostało w nim wykorzystanych, ale najbardziej was będzie pewnie interesowało, kto wygrał i jaki YouTuber pojawił się w tym turnieju bez mojej wiedzy. Jeżeli chcielibyście więcej takich customów o nagrody, to nie zapomnijcie wpisać kodu iMANOYEK w programie Wesprzyj Twórcę. Jeżeli lubicie to, co robię na YouTubie, a ja bardzo lubię to, co wy robicie na YouTubie, no to pamiętajcie, żeby wpisywać kod, stawiać łapki, suby z dzwoneczkiem, wbijać na Instagrama, link w opisie, jesteście najlepsi. A i dziękuję bardzo Epic Games za przelanie 5000 fałdolcy na moje konto. Na pewno się przyda, myślę, że zostanie przekazane na poczet karnetów dla was, na które był konkurs pod odcinkiem z 100. poziomem karnetu. Może jeszcze działa ten konkurs, więc wbijajcie, tutaj macie linka, ja już nie przynudzam. Lećmy oglądać 100 moich widzów walczących o 100. poziom karnetu. 100 moich widzów będzie walczyło o 100. poziom karnetu, coś naprawdę niesamowitego. To dość drogiego przy okazji, więc no, dawaj, mistrzu. Kill me. Dobra, kolega chyba nie chciał mnie zabić, więc chyba będzie trzeba troszeczkę inaczej tutaj wziąć. O! Zabija mnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. WP mi Oliars. Dziękuję pięknie. No i teraz, moi drodzy, możemy obserwować w końcu widzów. No i tutaj Olerias jest chyba troszeczkę smutny, ale spokojnie, o to w tych customach chodzi. Chcemy, żeby kolega wygrał, więc mam nadzieję, że pokaże skilla. No bo jak nie pokaże, to będzie tam dość nudno się oglądało. Jeżeli chcielibyście więcej tego typu rzeczy, no to wiecie, łapki w górę, subskrypcje, a może to będzie taka nasza tradycja, że co sezon będziemy rozdawali 100 stopni karnetu właśnie w ten sposób. W tym sezonie jest naprawdę mnóstwo nowości, jeszcze nie wszystkie poznaliśmy, dlatego jestem ciekaw, co uda nam się tutaj zaobserwować. Ja też nigdy jeszcze nie nagrywałem takich odcinków, w których kogoś spektatowałem, a wiem, że lubicie takie rzeczy na YouTubie, więc być może również będzie tego troszeczkę więcej, ale tak jak mówiłem, grają dość zachowawczo, bo zazwyczaj w tym etapie gry, kiedy gracie jakieś solówki, żyje około, nie wiem, 40 osób, tutaj jeszcze żyje 70, więc jestem ciekaw końcówki. No i oczywiście mam nadzieję, że Oliars tutaj jakąś akcję nam zafunduje, no bo nie chciałbym się cały czas w płaczącej puszczy i płakać z nudów, tylko chciałbym bitek. Zestawienie ma naprawdę niezłe. Potki ma 6 C4, C4 teraz są naprawdę dość potężną bronią, nie oszukujmy się. Do tego bardzo fajna pompa. Jestem ciekaw, jaki z niego jest gracz. Zresztą wszyscy praktycznie gracze, którzy tutaj są, byli albo z live'a tutaj Paprycjusza, albo z mojego Discorda. Pajaca Manojka, na którego was bardzo zapraszam. Na pewno na Discordzie większość takich rzeczy będzie się działo, to tam będziemy wysłali kody, tam pierwszy kod został wysłany. A też ja tam czasami sobie wbijam i będę grał z wami, więc o, Oliars, też cię kocham. Więc zapraszam na Pajac Manojka, link w opisie.
Ale teraz skupmy się na grze. Mam nadzieję, że w końcu znajdziemy jakieś dymasy. Oliars, no graj! A ja przy okazji będę mógł się sprawdzić w roli komentatora. Kto wie, być może kiedyś będę komentował jakieś wielkie turnieje, no bo grać raczej nie mogę, bo jestem za słaby. Ale tutaj Oliars kieruje się w stronę agencji. Jak wiemy, tam są naprawdę niezłe dymy zazwyczaj. To jest środek mapy, skarbiec tam jest, no i również różne tutaj elitarne moby, które dropią mityczne rzeczy. Wydaje mi się jednak, że tam już wszystko zostało wyczyszczone. Zdziwiłbym się, gdyby faktycznie nikt tutaj nie wylądował, no ale to jest turniej. Turnieje rządzą się swoimi prawami, więc zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Oj, ktoś się buduje, czyli zanosi się na pierwszą bitkę być może. Oj, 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 tutaj dzieje się w końcu. Zeskoczył, ale on jest przybrany, okej, czyli tutaj, no to na pewno nie jest bot, to jest gracz, boty się raczej nie budują, ale tutaj nie dość, że ten do niego strzela z góry, to jeszcze od boku ktoś strzał, więc tutaj w końcu C4. O, uciekaj, uciekaj, Oliars! Au! C4 są potężne, kiedy kilka... A tu w ogóle jeszcze i... A nie, to może być ta sama. Padł! Brawo! Bardzo ładnie, mamy złotego skara z gumą, to na pewno się przyda. Powiem szczerze, myślałem, że Oliars już padnie, ale jednak dał sobie całkowicie radę, więc naprawdę jestem dumny. Tylko szkoda, że troszeczkę w obserwowaniu nie widać HP. Ja bym chciał jednak widzieć, ile Oliars ma HP, bo wydaje mi się, że nie ma za dużo. Oczywiście troszeczkę popisułem, musi zostać tutaj zagrane, no ale ładnie, ładnie. W dość niebezpiecznym miejscu w tym momencie Oliars jest, bo wydaje mi się, że stanowczo za długo siedział w tym budynku. Ma praktycznie 0 HP, więc jeżeli strefa go dotknie, padnie, ale no raczej da radę wejść do strefy, tylko że teraz w każdym momencie ktoś po prostu z górki może do niego strzelić raz czy dwa i będzie po koledze. Oj nie! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, kolego. O, ja się martwię, zwłaszcza po tym, jak słyszeliśmy przed chwilą dokładnie tą heavy sniper, to takie siedzenie w krzaku nie miałoby zbytnio sensu. Raczej dość szybko zostało ukrócone. Przed nim jest typ, którego jeszcze Olias nie widzi. Teraz zauważył. Oj, mamy w końcu kolejną bitkę. Będzie po cichu próbował podejść, co nie jest złym pomysłem. Ma C4 i to jest naprawdę super pomysł. Jak najwięcej ich tam wklej. Nie słyszy ten drugi typ, po co tu się dzieje? Oj, Olias coś tam odwalił! Ale przesiedział strasznie. Za późno, niepotrzebnie on tam rzucił 6 C4. Kolega wyskoczył na niego z RPG-iem, którego być może nawet wziął ze zrzutu. Wydaje mi się, że to jest koniec Olriasa. To jest koniec Olriasa, dokładnie tak. I widzimy Unlueki. Unlucky, Unlucky, mam nadzieję, że tak mogę się mówić. Bardzo dużo ma potek, ma naprawdę fajne brońki. No tutaj to musiało się tak skończyć. Dużo lepiej zagrał, bardzo agresywnie potem dojechał już pana naszego Olbrisa, czy jak on tam się nazywał. No i co? Mamy kolejnego widza, który być może wygra. 18 osób do końca. No, jestem naprawdę pod pełnym wrażeniem. Bardzo ładnie to zrobił, bardzo ładnie dojechał. Dobrze, że nie czekał w tym boksie. Wydaje mi się, że Olgris troszeczkę Przedobrzył z tymi C4. 2, 3 totalnie by wystarczyły. Ludzi za dużo nie ma, to akurat plus. Na solówkach mniej więcej w tym etapie są, nie wiem, jest 7 osób, tutaj jest 18, więc wiadomo, gra tutaj kilku lepszych graczy, ale większość jednak to widzowie Manojka. Największe pajace internetu, tacy jak ja. Ja już dawno bym nie żył, zresztą umarłem na 94 miejscu. Ludzie też dość szybko się wybijają, już tylko 12 osób zostało, a strefa wcale nie jest taka duża, więc tutaj faktycznie dużo osób miało szansę. Strefa ułożyła się naprawdę fajnie dla Unluckiego, mają tak naprawdę przed sobą, więc wydaje mi się, że bardzo szybko do niej przejdzie, żeby jak najszybciej się zbudować, ale tam jest jeszcze ten kolega tutaj, który również jest w strefie i to jest dużo bliżej. W sumie on siedzi w strefie. To się zaraz obok Unluckiego, moi drodzy, chyba nad niego wszedł w tym momencie. Nie jest dokładnie w boksie obok. No już teraz wszedł nad niego, więc tutaj... No, jestem ciekaw. O, tutaj próby RPGowania, jakiegoś shotgunowania troszeczkę. Harmiter nam się włącza, ale tutaj już czuję tą presję, tą niebezpieczność. Tutaj cały czas kolega próbuje RPGować tego kolegę w wysokiej wieży. No i to się źle dla niego skończyło. Kebcio, bot, ej! Kebcio to jest YouTuber, więc <laughs> witam. Kebcio chyba tutaj, jeżeli to faktycznie Kebcio, ale wydaje mi się, że to prawdziwy Kebcio, skoro ma dopisek bot. No i tutaj Kebcio wygląda faktycznie jakby miał wygrać ten setny poziom, bo zostało już tylko 5 osób, 4 osoby poza Kepciem. Kebcio ma naprawdę niezły lód, ale tutaj dość ryzykuje. Nie, jednak nie ryzykuje, tam bardzo mocno został zesprayowany kolega. Nie padł całe szczęście. Tutaj fajnie robi Kebcio z tym RPG-iem, ale ja naprawdę jestem w szoku, jestem w szoku. Ostatnio ja trollowałem customy u Papryka, dzisiaj Kebcio troluje customy u Manojka. Zobaczymy, co tutaj się rozwinie. Naprawdę spora strefa jak na 5 osób, więc tutaj no albo byli naprawdę nieźli gracze, którzy wybili wszystkich innych, albo jednak ten poziom nie był zbyt wysoki. Tam ktoś po dole niezabudowany, no tutaj nie tak to powinno wyglądać. Skolapsowany Kebcio, ale nie za dużo mu to zrobiło tak naprawdę. No i tutaj ten spray tak nie do końca, no ale ja wierzę, ja wiem, że Kebcio jest naprawdę niezłym graczem. Wierzę, że tutaj będzie dobrze. Z tyłu raczej ma wolną przestrzeń, tutaj już nikogo nie powinno być, więc faktycznie pod tym względem ma niezłą przewagę, jest najwyżej ze wszystkich, więc może sobie spokojnie tam używać wszystkiego, co tylko chce. Matsów też ma jeszcze sporo, więc nie musi się raczej tym martwić, ale ja naprawdę jestem podekscytowany. Może niekoniecznie tym, że będę musiał wydać tyle pieniędzy, żeby kupić komuś setny poziom karnetu, ale tam ktoś w strefie chyba został ukryty, uwięziony. Padł ktoś przed chwilą, chyba ten spod tutaj właśnie Kebcia. Oj, tutaj... Nie, to nie weszło, ale 33 gdzieś tam w ciało weszło. Kebcio 130, on naprawdę nieźle z tym RPG-iem i tym karabinem sobie radzi. Cały czas rozwala te ścianki pod tego RPG-a. Ma dwa flopery, więc będzie mógł troszeczkę się leczyć, tylko nie wiem, nie jestem przekonany, czy to wystarczy. Tutaj będzie na pewno, tak mi się wydaje, Raczej będzie gra pod leczenie, ale Kebcio tutaj znowu zesprayował pana, który otwiera zrzut. Oj, tu się naprawdę robi ciekawie, moi drodzy. Oj, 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 oj. Czy dwa flopery wystarczą przy wojnie na życie, na uleczanie się? Wydaje mi się, że mogą. No zależy, kto ile nazbierał. Jeżeli ktoś faktycznie jest dobrym zawodnikiem, to na pewno tych floperów ma więcej. Ale Kebcio może już prowadził jakieś walki wcześniej i musiał jednak je zużyć. Ma HGK. Tutaj będzie mu naprawdę mega łatwiej niż wszystkim innym, bo może sprayować, może niszczyć. Maców jeszcze ma też sporo. Ach, co się wydarzy? Tam ktoś wybiega i 66 w głowę. Jest już na biało, więc raczej kolega, którego Kebcio przed chwilą strzelał, no nie będzie miał zbyt dużych problemów. Kebcio zajmie sobie cały HG w tym momencie, coś mi się tak wydaje. Ale tu trzy czwórki. Nie pod Kebcia, co ciekawe. Zero naboi w RPG-u. Gdyby teraz go na przykład pokonał, mógłby jeszcze może trochę tych naboi dla siebie uciułać. Na pewno RPG byłby pomocny. Co tu się wydarzyło? Kolega chciał użyć... Oj, tam na dole była bitka. Kebcio to zrobi? Oj, wszedł do strefy. Trzy osoby nadal w strefie. Nie, tutaj udało mu się znaleźć miejsce, ale... Jest fight! Brawo! Brawo, ma więcej floperów. Więcej niż 4 flopery, moi drodzy. Wydaje mi się, że to już jest koniec. To już raczej nic się wydarzyć nie może. Ja naprawdę jestem w totalnym szoku. Floperów bardzo dużo. Z 5? Tak, 5 floperów na pewno wygra to już w tym momencie. Wątpię, żeby kolega miał więcej, więc czyżby pan Kebciobot, YouTuber, przy okazji wygrał? Tak jest, moi drodzy. Ten RPG był taki dość widowiskowy. Gratuluję! Naprawdę gratuluję! Jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Myślałem, że to głównie będą... Widzowie, nie spodziewałem się żadnych youtuberów. Oczywiście zaproszę teraz Kebcia do lobby i dogadamy się, w jaki sposób przekazać mu pieniążki. Wow! Naprawdę wow!
Halo?
Halo? No dzień dobry, no.
Witam, witam.
Gratuluję. <laughs> Nie spodziewałem się, więc tutaj, żeby nie było, prawdziwy jednak się okazał.
Dziękuję.
<laughs> Więc gratuluję, my się rozliczymy.
<laughs>
Kebcia oczywiście też ma kanał na YouTubie, więc zapraszamy do Kebcia. No i co, jeszcze raz gratuluję. Fajnie było?
Dzięki, dzięki.
Ile? 4 kile widziałem, zrobiłeś.
Chyba miałem 5 fragów, ale trudno było, trudno było.
Tak?
Na koniec się wysadziłem RPG-iem, byłem pewny, że sam siebie zabiję.
No właśnie widziałem, ja też już myślałem, co tam się podziało. Też trochę fajnie, że ten ostatni miał tyle tych floperów, nie?
To był misklik.
To tam, ale i tak byś pewnie wygrał z tymi dwoma.
Tak. No, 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 no.
No, wiadomo, no jak widzowie Manojka największe pajace w internecie, to musiał być poziom. Ale dzięki, dzięki. No i co? Wbijajcie do Kebci na kanał, a ja dziękuję za dzisiaj.